Siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi Juniorski. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której to musimy kupować zezłomowane samochody, naprawiać je, pojawiają się również takie dziwne, lepsze, fajniejsze samochody. To Roblox Fix It Up. Teraz dopiero zauważyłem, że jest tutaj napis Gorillas. W każdym bądź razie wy mi napisaliście ostatnio pod odcinkiem, że możemy wejść na prywatne serwery. Jest dzisiaj ze mną Power Hubi, który sprzedał sto pięć samochodów, nie? Przejechał dwieście sześćdziesiąt dziewięć kilometrów. Ale mamy prywatne serwery spawning cars in trzydzieści seconds. Czyli wiesz, jak ja tutaj wcze-, wcześniej wszedłem i mówię, no kurde, no nic się nie, res-, nie respi. Taka troszeczkę lipa. I na serwerach prywatnych musisz czekać dwieście pięćdziesiąt sekund na to, żebyś mógł zrespić sobie samochód, nie? I jeszcze może być tak, że zrespią ci się same pierdoły i dopiero będziesz musiał poczekać, żeby zrespił ci się jakiś fajny samochód. Ale dzisiaj, moi drodzy, najprawdopodobniej chyba sobie kupię jakiś lepszy garaż, żeby mieć po prostu więcej samochodów, bo nie chcę sprzedawać tego Golfa, więc dzisiaj chyba będę troszeczkę farmić, żebyśmy zdobyli pi-, o, patrz, re-, patrz, patrz, patrz! Lexus, Lexus, Skoda Octavia, to jest niemożliwe, ty patrz! Patrz! B M W, wow, confirm, ja nie mogę, mamy B M W, mamy też Lexusa, tu jest Punto, masakra, ty. Na razie trzy na raz się fajne zrespiły, nie? Lexus, Lexus i B M W M trzy. I wydaje mi się, że te dwieście pięćdziesiąt sekund, które my tutaj tak naprawdę mamy, nie? Dobra, jedziemy. Masakra, ty. Które my tutaj tak czy siak mamy. Z W, no dobra, Power Hubi, spoko, ale ładne się zrespiły, nie? No i, no i muszę najpierw zrobić tego, sprzedać go, później B M W M trzy, sprzedać B M W M trzy, więc chyba dwieście pięćdziesiąt sekund, no patrz. To jest akurat czas na to, żebyśmy my mogli zrespić... Tu jest w ogóle dwa zero wsadzone. Żebyśmy my mogli szybko naprawić te samochodziksy, nie? A ja ci od razu powiem, że tu jest dwa zero wsadzone, nie? No dawaj. I cztery dwa zero. Patrz, Lexus kolejny się pojawił, to jest niemożliwe, ty. dwa zero, gdzie tu jest dwa zero? To jest dwa zero, kupujemy, confirm. To od razu chowamy sobie. Także, moi drodzy, dzisiaj na pewno ogarniemy temat z tym. No patrz, że ja sobie fajnie, pięknie kupię chyba garaż dzisiaj. Bo, bo t-, teraz jest naprawdę mega garaż potrzebny. O. Żebyśmy mogli tam więcej samochodów cho-, Stary, co o co chodzi z tym Lexusem, ty? No patrz. On też ma z-, Power Hubi też ma zbugowanego Lexusa. On, on tylko dziewiętnaście na godzinę jedzie od niego, ty. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Kondycja dwadzieścia dziewięć procent. Wydaje mi się, że spoko sobie fajnie tutaj ogarniemy temat. Fajnie, pięknie. Ja nie wiedziałem, że na prywatnych można ten, nie? Dobra, jedziemy taki zielonkawy. Pff, podoba mi się. Nie powiem, że mi się nie podoba, bo mi się bardzo podoba. Dobra, tu oczywiście maskę otwieramy, wyciągamy wszystko jak leci, łącznie z chłodnicą. Ale tu spokój. Jaki tu spokój! Na, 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 na. Nic się nie dzieje. Na, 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 na. Nikogo nie ma. Na, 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 na. Nie wszyscy się nudzą. Gdzie jest? Gdzie jest bateria?
Bateria się zbugowała, halo. Dobra, raz, dwa, to się naprawia. Trzy, cztery. No i widziałeś ty, patrz, czekaj, bo muszę sobie jeszcze obniżyć to auto. No i widziałeś ty, już pierwsze autko zrobione, nie? I nie musimy się denerwować, że ktoś nam auto jakieś sprzątnie czy coś. I już tutaj normalnie sprzedamy pierwszego Lexusa. Fajnie, pięknie, dobrze, dobrze, że to działa, nie? No i patrz, zanim ja tutaj to sprzedam, zanim to zrobię, zanim to, zanim tamto, no to przecież tutaj na spokojnie się za chwilę coś zrespi, nie? I nikt mi tego nie ukradnie, bo to jest, to jest moje, że tak powiem, nie? Jedziemy, let's go. Musimy sobie kupić lepszy garaż, który kosztuje najprawdopodobniej sto tysięcy. Ile mi dasz za tego? Let's go. dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden tysięcy mamy. No muszę uzbierać jeszcze pięćdziesiąt dziewięć. B M K zrobimy. Trochę coś tam chyba zostanie. Dobra, jedziemy, let's go. Patrz, tutaj, cyk i pyk i fajnie. I wyprowadzamy to auto i normalnie jedziemy go też naprawić. Jaki tu jest silnik? dwa zero. O nie, no co się stało? Halo? Ja nie mogę, no auto się zbugowało, no halo. dwa zero, to auto w ogóle nie jedzie, halo! Na pewno tu jest dwa zero. dwa zero, no widzisz, no lipa, nie? Dobra, to chowamy, tu wsiadamy i jedziemy, let's go. Halo, B M W się zepsuła, halo! Ale badziew. No chyba, że za chwilę się jakaś B M W M pięć zrespi, nie? I będziemy mieli fajny samochodzik. Siup, dopiero drugi bieg wrzucił, nie? Fajny badziew, ej. Halo. Odpalaj to badziewie. Lecimy normalnie. Z jakim kolorem? Paint. Taka szara. Szara becia może być. Hubi! Hubi! Mi auto nie działa! I najlepsze jest to, że wszystkie stanowiska są moje teraz, nie? No zobacz, patrz. Wszystko naraz normalnie robimy, ty. Jakby się dało to tutaj wrzucić, to by było spoko. Gdzie to się naprawia? To się tu robi chyba jeszcze, nie? To się tu robi. Invalid. No czemu invalid? Halo? Tam żeś jest invalid. Halo? Jak to nie ma parta do grinda? Tu. I wszystko, dobra, jedziemy. Dobra, wszystko zrobione w tej beci? Chyba tak, co? sto procent condition i wszystko. Nie wiem, czemu to auto robi tak hul bul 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 bul. Hul bul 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 bul. Hul bul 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 bul. Hul bul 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 bul. Power Hubi się zrespił. Dobra, dawaj, sell your car. dwadzieścia tysięcy, no pff, przygarniam. Co tutaj mamy? Audi A cztery. Biorę z miejsca, fajnie się za, na, nią, na niej zarabia. I nie wiem, czy czekamy na coś? Czy nie? Ten Merolem przyjechał, co za chłop. Tam jest Seacik, tu jest Golfix. Nic się chyba nie, zre-, nie zrespiło, nie? Tak mi się wydaje. No lipa troszeczkę, ty. Ile tu jeszcze w ogóle sekund zostało? pięćdziesiąt sekund, ty. No lipa trochę, lipa. To się tu zrespiło teraz, halo. Skoda, no nie chcę Skody, halo. Jedziemy, let's go. Oho, diesel, już widzę, że kopci to jest od razu diesel. Ja nawet nie sprawdzam, że to jest diesel, bo ja wiem, że to jest diesel. Oho, B M W trzy M trzy się zrespiła. Mogłem tam stać. Confirm. Kupujemy, chowamy i lecimy dalej naprawiać. <laughs> Ten Passata ma.
Let's go. Dajemy teraz zielony. Zielona Audi A cztery, ładnie pasuje, no nie mów, że nie, ty. Kurde, no lipa, nie? No bo gdzieś mi silnik w kosmos poleciał. To możemy niby zrobić, to też. To chyba też. Ale mi gdzieś, kurczę, silnik poleciał w kosmos, nie? No co jest grane, ej? To naprawiamy, teraz to robimy. Gdzie on jest, ten silnik, ty? On chyba gdzieś na zewnątrz będzie. No nie ma go na zewnątrz, no on gdzieś w, w kosmos poleciał. Jak to masz? Gdzie masz? Pokaż, gdzie? Tu? Gdzie? No on gdzieś tu poleciał, no gdzie? Tu? To nie jest to. Gdzie? No nie ma nigdzie, no pod spodem go tutaj też nie ma, nie? No zobacz, on gdzieś poleciał, ty. Nie ma go nigdzie, ty fajny badziew, ej. Na zewnątrz go też nie ma, no on gdzieś poleciał w kosmos, ty. Dobra, czekaj, jesteśmy. Którego mi brakuje? Albo tego. Ten dolny chyba jest, muszę kupić to. Ile to kosztuje? tysiąc siedemset czterdzieści pięć, naprawdę? Ale lipa. Normalnie blok silnika mi wyleciał i wszystko, ty. Dawaj, inventory, cylinder head. Jedziesz. Jest, dobra, jest i wszystko. Fajnie. Honda Civic się zrespiła, dziesięć procent szanse na to. Kondycja dziewięćdziesiąt sześć procent. Ja nie wiem, czemu czasami jest sto procent, a czasami jest mniej, nie? Dobra, idę zobaczyć tą Hondę Civic, bo my tej Hondy Civic chyba jeszcze nigdy nie mieliśmy. Lara ją chyba sobie kiedyś kupiła, ona jest chyba dosyć tania. No i kurczę, tutaj się takie samochody respią, że trochę lipa, nie? Kolejne dwieście trzydzieści sekund trzeba czekać. Gdzie jest ta Honda Civic? Halo? Tu jest Peugeot, tu jest Volkswagen. To jest to? To jest chyba to, nie? Normalnie, patrz, widziałeś? Honda Civic. Ile to kosztuje to badziewie? jedenaście tysięcy, ty. No i to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Normalnie kupujemy za jedenaście tysięcy Honda Civic. Tego jeszcze nie mieliśmy. Dobra, ja czuję, że tu jest silnik też dwa zero wsadzony, bo on tak ani nie kopci, ani nie idzie. Więc na bank tutaj jest dwuzerówka wsadzona, nawet nie muszę chyba sprawdzać. V osiem by się kiedyś też przydało, nie? Patrz, otwieraj to badziewie. No i cztery dwa zero, no i widzisz? I cztery dwa zero. Kupujemy. Idziemy naprawiać. Normalnie z maską otwartą jedziemy i wszystko. Dobra, nie kojarzę za bardzo, jakie te Hondy Civic mogą mieć kolor. Nie wiem, czy czarna będzie pasować? Niby by pasowała, takie biała za bardzo nie. Zielona, różowa. A, jedziemy różową. Różowa Honda Civic i wszystko. Paint. No oczywiście, no przecież to idealnie pasuje. No zobacz, jak tutaj wszystko widać. Każde krzywizny w tym aucie. Zobacz w ogóle ten wydech z tyłu, ty. Tu. Normalnie Akrapowicz z temu. Let's go. Dobra, no i co? No i musimy to oczywiście naprawić, nie? Pa, dwadzieścia jeden procent.
Tutaj mamy ile? sześćdziesiąt dwa. Robi się to czy nie? Halo? Dobra, to się robi. Plecaczek, spark plugi, take out. I wsadzamy, dobra, jest git. Teraz to jeszcze. To jeszcze. Jest spoko chyba, nie? Możemy zamykać. Spuszczamy auto. Dobra, i co, jedziemy? Halo? No battery! Halo! Gdzie jest moja bateryjka? Gdzie ja ładowałem? Tu? Jest bateryjka, dawaj mi ją. Teraz odpalisz? No teraz odpalił, no i wszystko. Patrz, jak ona idzie. Ta Honda Civic to naprawdę, ty. Fajny badziew, ty. Normalnie jedziemy. Jakie światło ona z tyłu ma wielkie. Chyba jakaś amerykańska wersja. Napęd naprzód, ale trochę driftować możemy. I jesteśmy. Siema ziutek, used cars. Siema ziutek. Sprzedajemy to. siedemnaście tysięcy przytulamy. Jest okej. On w ogóle ich nie maluje, nie? On tutaj cały czas ciśnie. Lexus się zrespił. Lexusy są spoko. Jakby było tam trzy zero wsadzone. Nie, to Lexusa możemy mieć spoko chyba. A tu jest też A cztery. Ja normalnie biorę tą A cztery. To nie, to bierzemy. Normalnie. Cyk, confirm. Bierzemy A cztery i jedziemy teraz naprawiać A cztery. Kurde, jeszcze, co jest? Co? Serio nie ma injektorów? Jaki tu jest silnik w ogóle? jeden dziewięć diesel, no nie mogę. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że ja nie mam injektorów od razu jak kupię auto. Czaisz to? Dobra, bierzemy też tego Lexusa jeszcze. szesnaście tysięcy. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie trzy zero wsadzone. Garage limit reached. No co jest grane? O nie, nie mogę tego kupić, bo nie mam nic w garażu, kurczę, no. Respawn. Reset, idziemy. Zobaczymy, co mamy w garażu, bo nie pamiętam, co tutaj było. Aha. Czemu ja mam tyle Audików? Co? Ja tego nie sprzedałem, tego Audika? Nie no, sprzedawałem chyba wszystko, nie? Czy mi się tak po prostu już tyle tego sprzedaje, że mówię, no masakra, ej. Dobra, dawaj. dwadzieścia dwa tysiące, dziękuję. Mamy pięćdziesiąt siedem. Jeszcze tylko czterdzieści trzy i mamy garaż lepszy. Nie wiem, czy mi ten garaż w ogóle jest potrzebny, ale ciśniemy. O, patrz, tutaj, patrz! Teraz nagle działa, czaisz to? Ten diesel. Dobra, jedziemy, wiecie z jakim kolorem? Sinokoperkowy róż. Ale brzydki kolor jest tego auta. Ja nie wiem, czy ludzie mają takie kolory aut, ale naprawdę on <laughs> bardzo źle wygląda, nie? Diesel kopci, no pa jak kopci, jedzie, normalnie ciężarówka, ty. Dobra, siema, George. Sprzedajemy Audika. Tu się w ogóle nic nie respi. osiemnaście tysięcy, brakuje mi jeszcze dwadzieścia cztery. Nie no, Golfa nie będę sprzedawał, ja go zostawiam, ty. Pasacika możemy wziąć, dobra, biorę Pasacika. Jedziemy. jeden dziewięć diesel, no nie mogę, czemu same diesle? Halo, no co się dzieje z moim autem? No gdzie on jedzie? No halo! No Passat mi odjechał! Passat mi ucieka!
No patrz, no pojechał gdzieś tam, no ja nie mogę wytrzymać psychicznie, o co chodzi? Chodź tutaj, pasaciku, no chodź. Normalnie mój pasacik, ej. Ja nie od... Aha, nie odpalę teraz tego. There is no battery installed, a ja nie mogę przecież chyba podejść tam i teraz baterię zainstalować. No auto mi uciekło, no co jest grane, ty? Ty, Hubi, tobie też auto ucieka. Ten Leon. Czekaj, to wsadzimy do plecaka. Do plecaka. I do plecaka. Ja mam nadzieję, że ja mogę tutaj naprawić to auto na, na podwórku, czy nie? Dobra, patrz, cyk. Ja da się instalować, no i wszystko. Dobra, jest git. Czy on już jest zrobiony? No i jedziemy, no i to jest to, co bym chciał mieć, no. Ale ładny kolor mi wyszedł, naprawdę taki jasny fiolet. osiemdziesiąt tysięcy już mamy. A my, moi drodzy, chyba z Hubi pójdziemy teraz na normalny serwer, bo ja widzę, że tu jest tylko i wyłącznie Leon, Corsa, tam chyba ewentualnie jakiś Audi stoi. sto trzydzieści sekund musimy poczekać, żeby coś się fajnego zrespiło. Tam jest Skoda Octavia, tutaj coś ewentualnie stoi, tam jest Peugeot, tu jest Skoda Octavia. No same pierdoły, nie? Renault Captur. No lipa trochę, nie? Dobra, wyciągnijmy te nasze auto, Volkswagen Polo. Już się tu jakiś Lexus zrespił, ale Lexus nas, Lexus nas nie interesuje. My musimy coś kupić drogiego. Mam osiemdziesiąt tysięcy. Spawn za sto sekund, nie? Patrz, B M W M pięć, Lexusa ktoś wziął. Tam też jakiś Lexus stoi. Tutaj B... Kolejny Lexus. Dwa Lexusy tu są. Ale nikt tego chyba nie kupuje, nie? Tutaj Skoda Octavia. Punto jest, Corsa i Leon. No lipa trochę, no. Kurde, B M W M trzy się tylko zrespiła. I Lexus. No tak sobie ci powiem, nie? Tak sobie trochę ci powiem. Nissan Silvia się tutaj zrespił. No dobra, weźmiemy Nissan Silvię. No i tutaj znowu jest trzy zero wsadzone, ty no zobacz, patrz. No to to idzie, ja tutaj fajnie se zarobię na tym aucie. Nie, dwa zero tu jest wsadzone, a ono tak fajnie idzie? Nie no, ta Nissan Silvia nawet, stary, patrz, dwa zero. Ciśnie jak szalona, no ta Nissan Silvia jest najlepsza, no. Nagrywam film, nagrywam, nagrywam, no. Bokiem idzie, bo Becia w dwa zero to ona taka sobie jest, nie? Taka, taka mech, a to? To idzie cały czas, ty. Let's go. Ile dostanę za to? dwadzieścia siedem. osiemdziesiąt sześć koła mamy. Jeszcze czternaście. Audika weźmiemy? Audik też się opłaca, zawsze się na nim fajnie zarobi. No jak engine block? No co? Czemu znowu nie działa, ty? Nie, diesel. Diesel. No ale znowu się zbugował ten... No halo! No widziałeś to? To jest normalnie zbugowane, ej. Znowu mi gdzieś silnik uciekł, ty. To jest niemożliwe, ej. No jaki badziew. I to znowu ta górna część mi wyskoczyła gdzieś, ty. Ja nie mogę, no co za... Głupia rzecz, no naprawdę głupia, ej. Patrz, tutaj to musimy znowu kupić, nie? Cylinder head. To jest chyba to. No, cylinder head, tysiąc siedemset, ty, i wszystko. I zaś trzeba wrócić, no bez sensu, ej. Ej, jakiś transit mi się zrespił, który ma chyba V osiem pod maską, bo to jest niemożliwe, jak on ciśnie, ty, patrz.
<laughs> trzy zero. trzy zero w czymś takim, to jest niemożliwe. Ej, dobra, dawaj mi to. Let's go. Jego się chyba fajnie sprzeda. Patrz, jak to idzie, nie? Patrz. <laughs> Jak to idzie. I też robi tak. W busie, czaisz to? Ford Transit w busie. Ty patrz teraz tego busa, nie? Pa. Jak to w ogóle idzie, to jest niemożliwe, ty. Czekaj, pomalujemy go jeszcze na czarno może. Bo to idealnie będzie pasować do takiego, patrz. <laughs> Ja nie mogę, ty patrz. <laughs> Ten golfem mnie nie dogonisz, ty. Jak to ciśnie, ty normalnie busik, nie? Masakra, ty. Aha. Ciekawe, ile dostanę za ten samochód. Wydaje mi się, że jest trzydzieści pięć koła może dostanę za niego. trzy zero. Siema, ziom. Patrz. Siema. dwadzieścia osiem. sto pięć tysięcy mam w końcu! Yes! Dawaj, chodź. Jedziemy kupić teraz ten garaż. Let's go. Trzeba kupić w końcu lepszy garaż, no. Nie wiem, czy to potrzeb... Nie wiem, czy to potrzebuję, ale... No sto pięć koła to już tak fajnie jest mieć, nie? O, tu jest ten garaż, okej? Patrz, sto tysięcy. You will lose your previous garage, but your cars will be transferred to the new one. Okej, confirm. Patrz. Patrz. Wow, ty, no lepszy garaż! No, muszę ci powiedzieć, że... Czy się opłacało sto tysięcy? Nie wiem, czy się opłacało sto tysięcy. Ale wydałem sto tysięcy, mam znowu pięć, mogę sprzedać golfa, będę miał pięćdziesiąt coś i możemy tam cisnąć. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu, jeżeli chcecie więcej Roblox Fix It Up, łapka w górę, subskrypcja i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Yo!